Szanowni Państwo, zapraszam na krótką prezentację nieruchomości w terenie, a następnie na film obrazujący działkę z lotu ptaka. Znajdujemy się w miejscowości Zamłynie, gdzie prezentujemy nieruchomość gruntową, której powierzchnia wynosi 900 m2. Szerokość działki przy frontowej granicy wynosi 30,5 metra, a jej głębokość to 33 metry. Nieruchomość jest płaska i znajduje się w trzeciej linii zabudowy. Droga, którą tu widzimy, jest drogą wewnętrzną. Jadąc w tym kierunku dotrzemy do drogi wojewódzkiej nr 773 łączącej Kraków z Katowicami. W kierunku przeciwnym możemy dojechać do centrum Zamłynia oraz do pobliskiej miejscowości Minoga. Przybliżę teraz kwestię związaną z mediami. Takie sieci jak woda, prąd, gaz oraz kanalizacja znajdują się w drodze wewnętrznej około 32 metry od nieruchomości. Wracając do tematu komunikacji i położenia działki, pozwolę sobie dodać, że nieruchomość oddalona jest o 9 km od nowo powstałej drogi ekspresowej S7, która ułatwi podróżowanie w kierunku Krakowa i w obrębie gminy. Jak sami Państwo widzą, w najbliższej okolicy znajduje się budownictwo jednorodzinne wraz z urządzonymi terenami zielonymi. Niezaprzeczalnym atutem nieruchomości jest bliskość lasu, który gwarantuje ciszę i dużą przestrzeń na wypoczynek. Działka objęta jest miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, w którym oznaczona została symbolem MN4. Podstawowym przeznaczeniem tych terenów jest zabudowa mieszkaniowa jednorodzinna, zagrodowa i usługowa. Pozostałe informacje na temat miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego znajdują się w treści ogłoszenia. I tak wielkimi krokami zbliżamy się do końca tej części prezentacji działki w miejscowości Zamłynie. Pozwolę sobie wspomnieć, że powyższa oferta znajduje się wyłącznie w M3N Biuro Nieruchomości. Serdecznie dziękujemy Państwu za uwagę i zapraszamy do kontaktu pod numer telefonu, który znajduje się na dole ogłoszenia. Bardzo chętnie odpowiemy na wszelkie pytania dotyczące nieruchomości. Tutaj żegnamy się z Państwem i tym samym gorąco zapraszamy na drugą część naszej prezentacji, w której przedstawiamy działkę i najbliższą okolicę z lotu ptaka.